Cześć, witajcie! Jak już ostatnio zapowiadałam na swoim blogu, będę testowała w najbliższym czasie Ultrabooka, którego przysłała mi firma Intel. Będzie to Ultrabook marki Asus, konkretnie Asus Zenbook UX31. Dzisiaj pierwsza część testów, a właściwie tylko taka część pokazowa, bo rozpakujemy przesyłkę. Pokażę Wam, co Intel mi przysłał, jak taki komputer wygląda, jak prezentuje się na pierwszy rzut oka. Zobaczmy, mamy tutaj pudło. Na pudle bardzo ładna grafika, która pokazuje, jak cienki jest ultrabook, bo ultrabooki to jest taka nowa generacja notebooków, komputerów, która ma być połączeniem notebooka z tabletem. Mamy, może zanim jeszcze rozpakuję, to pokażę, że komputer jest w takim ładnym dosyć opakowaniu, w pokrowcu, w futerale. Ja myślę, że to nie jest tak do końca oryginalnie zapakowana przesyłka, bo podejrzewam, że tutaj pracownicy z Intela zainstalowali już mi parę rzeczy na tym komputerze. Także pokrowiec rozpakowany i mamy takie, no muszę powiedzieć, bardzo ładne cacko. Komputer, który jest w metalowej obudowie. No zaraz tutaj moje palce trochę na nim odcisków porobią. Komputer, tak jak już mówiłam, marki Asus. No myślę, że prezentuje się bardzo elegancko. I co ważniejsze, jest naprawdę cienki i jest bardzo lekki. I za chwilkę pokażę Wam, jak on wygląda po otwarciu i jak się z niego korzysta. Co my tu jeszcze mamy? Mamy instrukcję obsługi w takim eleganckim opakowaniu. I mamy taki mały pokrowiec, a w tym pokrowcu są przejściówki. To jest przejściówka z USB na kabel internetowy po prostu. I jest jeszcze jedna przejściówka. To jest przejściówka do podłączenia monitora, czyli komputer, podejrzewam, nie będzie miał. Tak, on nie ma normalnego wyjścia do wtyczki do monitora, tylko trzeba je podłączyć. No podejrzewam, że tutaj pod małe HDMI. Ok, no to przyjrzyjmy się z bliska, jak ten komputer się prezentuje. Muszę Wam powiedzieć, że jestem zaskoczona, że ten Ultrabook ma taki dosyć uniwersalny wygląd, bo on jest bardzo elegancki, cieniutki. Bardzo podoba mi się to wykonanie tutaj, że metal ma takie jakby zarysowania w kształcie okręgów. I właściwie on się nadaje i dla kobiet, i dla mężczyzn. Teraz otwieramy Tutaj ma taki kolor, powiedzmy, że to jest kolor grafitowo-fioletowy. Nie wiem, czy panowie w swojej 16-kolorowej bodajże palecie kolorów znają <laughs> taką barwę, ale no ja myślę, że i kobiety, i mężczyźni nie powstydziliby się takiego komputera. Może włączymy, zobaczymy, jak szybko się uruchomi. A w międzyczasie, jak on się będzie uruchamiał, o, mam już zainstalowany, widzę, system Windows od razu na nim. Bardzo fajna klawiatura. Widać, że te klawisze będą dosyć łatwo się naciskać i to są klawisze, tak mi się wydaje, że metalowe i że nie mają naklejek, jakby się bliżej przyjrzeć. Nie wiem, ciężko mi stwierdzić, czy one się będą wycierać, czy nie, ale pierwsze wrażenie jest takie, że to będzie bardzo taka trwała klawiatura, która się nie ściera. To jest, myślę, bardzo ważne, zwłaszcza jeśli ktoś dużo pracuje przy komputerze, to zapewne wiecie o tym, że klawisze szybko, zwłaszcza te najczęściej używane literki. U mnie to zawsze jest M, N i ewentualnie jeszcze E i R. Nie wiem czemu, ale takie wyrazy piszę. Ok, no niestety na pierwszy rzut oka nie stwierdzimy, jak szybko komputer się uruchamia, bo akurat pech chciał, że instalowały się jeszcze jakieś aktualizacje Windowsowe. Ale co jeszcze na pierwszy rzut oka można zobaczyć, oprócz tego, że to jest bardzo solidne wykonanie, jest bardzo duży touchpad, który na pewno będzie wygodny, zwłaszcza jeśli zabieramy komputer ze sobą w różne miejsca poza dom i nie zawsze mamy ze sobą myszkę. Może jeszcze zwrócę uwagę na to, jakie ma wejścia. Tutaj można sobie podłączyć jedno USB, czyli na przykład myszkę pod USB, jak ktoś ma, kartę micro SD i chyba zwykłe SD też, tak? Bo mikro to jest chyba ta mniejsza, z tego co pamiętam. Ja to już dawno ani jednej, ani drugiej nie używam, tylko zupełnie mam jeszcze inną kartę. I wyjście słuchawkowe. A z drugiej strony jest HDMI. Tak się zastanawiam, co to jest za wtyczka, czy to jest też jakieś mniejsze USB. Tutaj zasilanie, bo na razie bez zasilania uruchamiamy. I tutaj to wygląda też jak USB drugie. Będę musiała jeszcze poczytać w specyfikacji, zobaczymy, jak już będę robiła ten większy test, jak to będzie wyglądać. Co ciekawe jeszcze, tutaj jest taki napis Audio by Bang & Olufsen ICE Power. Gdzie to audio? Tu głośników nie widzę, chyba tutaj będzie się stąd wydobywał dźwięk. Też będzie jeszcze trzeba to sprawdzić. Pierwsze wrażenie bardzo fajne. O, jeszcze co ważniejsze, procesor w środku Intel i7, czyli chyba ten najmocniejszy teraz z tych, które są dostępne procesorów takich do rynku kierowanych masowego.
Dobra, czyli wiemy już, jakie jest pierwsze wrażenie. Pierwsze wrażenie bardzo pozytywne, komputer bardzo ładny i wydaje się, że będzie też bardzo mocny. No już widać, że tutaj przy otwieraniu może być problem, bo się trochę palce odciskają. Nie wiem jak Wy, ja często mam tak, że nie czyszczę monitora i potem jak już słabo <laughs> przez niego widzę, to wtedy go wycieram. Bo staram się jak najmniej dotykać monitora, ale jednak zdarza się, że tam jakieś palce się odcisną. I co jeszcze? Może zamknę, to się pewnie zahibernuje. Tu za bardzo palce się na nim odciskać, no przynajmniej tak jak na tych plastikowych, na pewno nie będą. Wiadomo, że coś tam, jakieś ślady pozostawimy, ale to tak nawet na przetarcie ręką w sumie jest łatwe do wyczyszczenia. Pierwsze wrażenie po otwarciu przesyłki z Ultrabookiem Intela, z Ultrabookiem Asus Zenbook UX31. Bardzo pozytywne, bardzo mi się to urządzenie podoba. Teraz czas na testy. Będę testowała je w najbliższym czasie, będę testowała ten komputer dłużej, ale w najbliższym czasie postaram się przeprowadzić najwięcej testów z takiego typowego użytkowania, jakie ja przeprowadzam, czyli będę pracowała na tym komputerze z domu, będę go zabierać ze sobą na różne spotkania, na wyjścia, bo ja z reguły biorę zawsze komputer ze sobą i kiedy trzeba na przykład coś zrobić na którejś z moich stron, to zawsze jestem online i zawsze mogę się podłączyć. Będę testowała, jak on działa przy montażu filmów wideo. To jest coś, co jest bolączką i zapewne jeśli ktoś z Was wideo bloguje albo po prostu kręci jakieś filmy i potem montuje je na komputerze, to wie, że do tego jest potrzebny mocny sprzęt. Tutaj może być troszeczkę problem, bo ten ekran nie jest zbyt duży, no ale można go podłączyć do monitora, także w domu nie będzie problemu, a poza domem jednak rzadko się coś montuje, raczej się to robi w zaciszu domowym. I będę też na pewno podłączała go do telewizora. Będę starała się pokazać Wam, jak taka zwykła kobieta, która trochę pracuje w domu, która ma swoją firmę, ale która też jednocześnie jest gospodynią domową i nie do końca się musi znać na wszystkich takich komputerowych sprawach i specyfikacjach. Jakie są moje wrażenia i czy ja taki komputer bym poleciła Wam, żebyście go sobie kupili, komu bym go poleciła, komu bym go odradziła. Także zapraszam do śledzenia mojej strony internetowej www.dorota.in. Tam w najbliższym czasie pokażą się testy z testów tego urządzenia. Zapraszam.